And action! Welcome! Dzisiaj chciałam pogadać o czymś, na co mówię false friends, takie false friends words, czyli fałszywi przyjaciele. Wydaje się, że może znaczą to samo po angielsku, ale tak naprawdę nie jest. Jako pierwszy będzie słowo eventually. Eventually, którego synonim w języku angielskim jest finally or in the end, czyli po polsku ostatecznie. I tak na przykład w zdaniu powiedzielibyśmy: She hopes to get a job on the local newspaper and eventually work for the Times. Talk about ambitious. Super. Drugi mój taki false friend, którego wybrałam na dzisiaj, to jest słowo actually. Brzmi podobnie do polskiego może aktualnie, ale tak naprawdę nie jest, bo polskie aktualnie to będzie po angielsku currently. But we'll get to that in a second. Wracając do actually. W zdaniu moglibyśmy go użyć na przykład: That's the only reason I'm actually going to the party. He's going to be there. Well, why else would I go? <laughs> Czyli tak naprawdę to jest jedyny powód, dla którego idę na imprezę. On tam będzie. Actually, szczególnie w języku mówionym w Stanach, jest również używane, gdy chcemy zmienić temat albo powiedzieć rozmówcy coś, co może niekoniecznie w tej sytuacji chce usłyszeć, ale tak grzecznie no, powiedzieć, że może jednak nie. Na przykład ktoś dzwoni. Dring, dring. Mm. Yes, hi. Mm. Uh, you know what? Sure. Um, actually, I'm a bit busy at the moment. Can I get back to you in a bit? Tak jak wspominałam, actually również jest używane, gdy chcemy zmienić temat. Na przykład, mm, yeah, that sounds really great, but I was actually thinking of maybe going to the movies, not necessarily to the swimming pool. Just feeling a bit lazy this <laughs> weekend. Albo na przykład, yeah, actually, you know what, Mom and Dad, um, I was actually thinking of coming home a bit later. Kolejny, trzeci false friend. Well, this one może nie jest false, tylko to jest właśnie to, co wspominałam wcześniej, że angielskie actually nie jest polskim aktualnie. Polskim aktualnie jest słowo currently. Po angielsku synonim at the moment, at present. Przykład. The matter is being currently discussed. Or we can also say the matter is being discussed at present, czyli obecnie temat jest omawiany. No dobra, to mamy naszych trzech false friends. No to jak to jest w takim razie z polskim słowem ewentualnie, czyli Ewentualnie coś albo coś, mamy jakiś wybór, prawda? I albo jedno, albo drugie, albo w ostateczności ewentualnie mm, wybiorę creme brulee jako deser. My favorite. Więc polskie ewentualnie w języku angielskim to jest alternatively albo possibly. Jako przykład, alternatively, you can reach us via email if the phones aren't working or the lines are just so busy and you can't reach us. Alternatively, you can reach us via email, czyli ewentualnie możesz również z nami mieć kontakt. Nie, to po polsku będzie. Ewentualnie możesz się z nami skontaktować e-mailem. To jest lepsze. Thank you for watching. If you like what I just did here today, please hit the subscribe button. I don't know, somewhere here, there, here, there. Jeśli się Wam podobało, dajcie suba. I jeśli jest jakiś temat, który chcielibyście, żebym poruszyła, let me know in the comment section. Thank you. Bye.